Dzięki staraniom burmistrza w momencie, kiedy zostałam wojewodą, zgłosił takie zapotrzebowanie, że jest konieczność uruchomienia tutaj w Oleśnicy biura paszportowego. Stąd podjęliśmy od razu działania. Porozumienie pomiędzy Urzędem Wojewódzkim a burmistrzem zostało właśnie podpisane i teraz już w najbliższych tygodniach to biuro powinno być uruchomione, oczywiście po dokończeniu wszelkich formalności, czy uruchomieniem systemu, no i otwarciem samego punktu dla, dla mieszkańców.
Gdzie ono ma się znajdować i proszę powiedzieć, jaki jest montaż finansowy tego przedsięwzięcia?
Te warunki są dla każdego oddziału paszportowego takie same, to znaczy my dzielimy się kosztami, jeśli chodzi o pracowników, o etaty, które są przyznawane, także koszty eksploatacji są po stronie, po stronie samego włodarza danej gminy, który, który takie biuro u siebie uruchamia. Przypomnę, że takich terenowych punktów mamy na terenie Dolnego Śląska osiemnaście. Za chwilkę będziemy otwierali kolejny we Wrocławiu. To jeszcze nie zdradzę gdzie, bo to też duża niespodzianka i bardzo duże ułatwienie dla osób korzystających z punktów paszportowych. Ważne też, żeby, co, co, co warte jest podkreślenia, że czas oczekiwania na paszport to um, jest bardzo krótki. Ja ostatnio byłam, wizytowałam delegaturę w Wałbrzychu um, Wojewódzkiego Urzędu Woje-, Dolnośląskiego Urzędu Wojewódzkiego i tam czas oczekiwania na paszport, wyrobienie nowego paszportu to sześć dni. Więc to w porównaniu do tego, jakie krążą legendy, jak ktoś ostatni raz wyrabiał paszport dziesięć lat temu, bo tyle przypominam, paszporty są ważne, to faktycznie sytuacja się absolutnie zmieniła, dlatego że mamy więcej punktów tak, paszportowych i terenowych i w delegaturach i dzięki temu ta, te kolejki się bardzo mocno skróciły.
Moja Oleśnica kropka p l.